Cześć! Jeżeli tak jak ja do niedawna, za każdym razem, kiedy potrzebujesz zainstalować system operacyjny na jakimś hoście, przy użyciu pendrive'a używasz Rufusa do wypalania go za każdym razem lub Media Creation Tool od Microsoftu i czekasz na pobieranie obrazu I S O za każdym razem, to koniec z tym. Jest narzędzie, które robi to dużo lepiej. Narzędzie, do którego możesz wrzucać sobie dowolną ilość plików I S O, dosłownie tyle, ile Ci wystarczy miejsca na pendrive'ie, i za każdym bootowaniem, kiedy musisz zainstalować system, wybierasz sobie z tej listy plik, który konkretnie jest Ci potrzebny do instalacji, bez Rufusa, bez Media Creation Tool. Dla mnie osobiście jest to takie odkrycie roku i dowiedziałem się o tym z mojego filmu o Rufusie, gdzie ktoś zostawił komentarz, za który bardzo dziękuję. Do dzieła. Ok, wpisujemy w dowolną przeglądarkę Ventoy i wchodzimy na oficjalną stronę oprogramowania ventoy kropka net. Link jest w opisie filmu. Wchodzimy od razu w zakładkę Downloads. W zależności od tego, czy robimy to z Windowsa, czy z Linuxa, pobieramy odpowiednią paczkę. Jak widać, robię to z Windowsa. Przenosi nas na SourceForge'a. Download latest version. Po chwili rozpoczęło się pobieranie. Ok, wypakowujemy sobie zawartość archiwum. Natomiast chcę jeszcze zwrócić Waszą uwagę na jedną sprawę. Uruchomię sobie narzędzie do formatowania dysków twardych w Windowsie. No i teraz zwróćcie uwagę. Dysk wymienny, czyli mój pendrive, ma jedną partycję i jest to partycja podstawowa, tak? Cofnijcie sobie później albo zapamiętajcie, co się wydarzy po uruchomieniu Ventoya. Wchodzę w program Ventoy to Disk, klikam dwukrotnie, nadaję uprawnienia administratorskie oczywiście, wybieram urządzenie, na którym chcę zainstalować to świetne narzędzie. I teraz jeszcze zwróćmy uwagę na to, jaki partition style będzie po prostu nam potrzebny. Tak jak mówiłem już w kilku filmach, M B R to jest starszy typ partycji, G P T nowszy. Pierwszy raz od bardzo dawna miałem takie zdarzenie, nie wiem czy w ogóle nie pierwszy raz, że komputer naprawdę nie chciał akceptować typu partycji M B R i musiałem wypalić sobie G P T. Na dziś już większość urządzeń potrafi z tego korzystać, więc nie jest to jakiś wielki problem. Po wybraniu schematu partycjonowania klikamy Install i dajemy tak na Continue. Jeszcze raz double check.
Ok, tutaj widzimy, że wszystko poszło zgodnie z planem. I to, co chciałem właśnie powiedzieć, zobaczcie. Zobaczcie, jak wyglądają partycje po zainstalowaniu Ventoya. Pojawiło nam się Ventoy E F I, trzydziestodwumegowe zaledwie, i to tutaj się dzieje cała magia. Wewnątrz tej partycji jest narzędzie, dzięki któremu wyświetla się cały interfejs graficzny wraz z menu, gdzie możemy strzałkami wybrać sobie odpowiedni plik I S O. Natomiast miejsce, w którym znajdują się wspomniane pliki I S O, wygląda z naszej perspektywy zupełnie tak jak dobry, normalny pendrive. Po prostu jest to jakaś tam partycja na dysku wymiennym i możemy sobie tutaj wrzucić pliki. Kopiuję, wklejam i już. Warto na tym etapie zwrócić uwagę na nazewnictwo plików. Jeżeli macie wiele różnych instalek o podobnych nazwach, to uporządkujcie sobie te nazwy, ponieważ w tym interfejsie graficznym, żeby się po prostu nie pomyliły, tak? Cechy charakterystyczne, jak dziesiątka to dziesiątka, jak sześćdziesiąt cztery bity to sześćdziesiąt cztery bity. Zaznaczajcie to sobie tutaj. Dzięki temu narzędziu pendrive staje się takim kluczem do wszystkiego, idealnym narzędziem serwisowym i można już ze spokojem instalować sobie raz Linuxa, raz Windowsa. Jeżeli braknie nam miejsca, możemy I S O zrzucić, wrzucić inne, potem z powrotem je przywrócić. No świetna sprawa, naprawdę oszczędza dużo czasu i nerwów. Ja z tego Ventoya od jakiegoś czasu korzystam we wszystkich moich filmach. Zobaczycie go między innymi w migracji serwera ze starego na nowy, instalacji Windowsa jedenaście, który też się pojawi na kanale. Polecam serdecznie. Jeden problem, który zauważyłem do tej pory, to jak chciałem wrzucić z macOSa, z jakiegoś powodu ten zasób wydawał się być w trybie read-only. Nie mogłem na niego nic wrzucić z interfejsu graficznego, ale też przyznam szczerze, że nie prowadziłem jakiegoś solidnego debugowania tej sprawy. Nie byłbym sobą, gdybym chociaż nie spróbował czegoś zepsuć, więc zrobimy tak. Dodamy folder.
Nowy folder. Bla, bla, bla. I dodamy jeszcze sobie plik tekstowy. No dobra, w tym zasobie, w którym znajdują się pliki I S O, są jeszcze jakieś inne śmieci i zobaczymy, jak zinterpretuje to G U I. Tak, wrzuciłem sobie jakieś dwa pliki tekstowe. Wrzućmy jeszcze jeden folder. Niech będzie trochę zamieszania. Ok. To bootujemy się. Ok, podpiąłem do V M-ki U S B K z Ventoyem i dwoma plikami I S O i jeszcze dodatkowymi śmieciami. Spróbujemy przetestować to w praktyce. Więc teraz tak. Klikam Start Now. Wciskam Escape. To akurat takie bardziej tipy pod Proxmoxa. Boot Manager. Wybieram sobie pendrive'a, którego mam podmo-, podmontowanego do V M-ki. Enter. I to jest błąd, z którym się spotkacie często. Klikamy tutaj OK i mamy dziesięć sekund na kliknięcie dowolnego przycisku na klawiaturze. M O K Management i tutaj strzałkami posługując się wchodzimy w opcję Enroll Key from Disk, Enter, Enter, Ventoy E F I, tak jak widzieliśmy, jest taka partycja i schodzimy do wielkimi literami napisanego Enroll this key in mock manager kropka cer. Bardzo oczywista nazwa, klikamy Enter. Możemy sobie za pomocą Entera zobaczyć ten klucz. Oczywiście nic nam to nie mówi, bo to jest jakiś tam szyfr. Strzałką wchodzimy na Continue, klikamy Enter. Jeszcze raz schodzimy na dół na Yes i dajemy Enter. I teraz po reboocie zobaczymy, sta-, powinna się stać magia. Ok, jesteśmy w naszym narzędziu. Jak widzicie, Ventoy zignorował wszystkie pliki pozostałe, które znajdują się na partycji razem z plikami I S O i wyświetla tylko te pliki I S O. Także bardzo, y, bardzo dobre narzędzie. Możecie sobie tutaj wybrać dowolną instalkę. Wejdźmy w Windowsa jedenaście, bo spodziewam się, że będzie tu jeszcze jeden problem. I tutaj, jeżeli spotkacie coś w ten sposób wyglądającego, czyli pomniejszy się obrazek i nie będziesz w stanie uruchomić normalnie instalacji Windowsa jedenaście, to ja zachęcam w tym miejscu do mojego filmu o instalacji Windowsa jedenaście. No dobra, to w tym filmie będzie wszystko. Zachęcam do oglądania pozostałych filmów na moim kanale i pozdro, powodzenia.